Cześć, dzisiaj przedstawię Ci nowość w naszej ofercie, która ułatwi pracę w Twoim warsztacie. Przedstawiam piaskarki kabinowe. Zaczniemy sobie od większego modelu SB-220. Jest to piaskarka kabinowa o pojemności roboczej 220 litrów, w której pomieścimy naprawdę spore fanty. Piaskowanie zacisków, jarzma czy wahaczy będzie czystą przyjemnością dzięki dużej kabinie oraz lekkiemu i poręcznemu pistoletowi do ścierniwa. Dzięki długim przewodom pneumatycznym spokojnie sięgniemy do każdego zakamarka czyszczonego przedmiotu bez jego ciągłego przekręcania i przestawiania. Dzięki mocnemu oświetleniu LED będziemy widzieć dokładnie, gdzie uderza strumień ścierniwa. Rękawice zastosowane w tym modelu są naprawdę wytrzymałe i długie. Dodatkowo pokryte są specjalną warstwą antypoślizgową, które dają nam pewny chwyt. Zbiornik na ścierniwo w kształcie leja ułatwia jego mieszanie podczas pracy. Dodatkowo łatwy zrzut zużytego ścierniwa na dole leja mocno ułatwia jego wymianę. Warto wspomnieć o szybie zastosowanej w tym urządzeniu. Składa się aż z trzech warstw. Na górze jest pleksi, która jest bezpieczna na drobne stuknięcia. Środkowa warstwa to szyba szklana, a na dole jest folia ochronna, która chroni nam szybę przed matowieniem. W zestawie z piaskarką otrzymujesz dodatkowo 4 zapasowe folie ochronne. Dodatkowo masz jeszcze 4 wymienne dysze w rozmiarach 4,5, 5, 6 i 7 mm, które dostosujesz do gradacji ścierniwa, na jakim chcesz pracować. Z tyłu urządzenia mamy dwa wyjścia na odpylacze o średnicy 60 i 95 mm. Cała piaskarka stoi na długich i stabilnych nogach, dzięki czemu pozycja pracy na takiej piaskarce jest bardzo wygodna. Mniejszy model SB-90 to fajna alternatywa dla warsztatów, w których liczy się każdy centymetr miejsca lub dla osób pracujących przy mniejszych rzeczach. Mała, lekka piaskarka, w której spokojnie wypiaskujemy np. części układu hamulcowego, zwrotnicę od jakiejś małej osobówki lub części od motocykli. Tak samo jak w większej wersji mamy w zestawie różne dysze 4,5, 5, 6 i 7 mm, co pozwala na dostosowanie ich do gradacji ścierniwa, na jakim pracujemy. Dzięki długim przewodom pneumatycznym spokojnie sięgniemy do każdego zakamarka czyszczonego przedmiotu bez jego ciągłego przekręcania i przestawiania. Długie rękawice pokryte warstwą antypoślizgową dają nam pewny chwyt piaskowanego elementu, przy czym są bardzo wytrzymałe i doskonale chronią nasze dłonie w trakcie pracy. Mocne światło LED oświetla całą komorę, dzięki czemu dokładnie widzimy, co się dzieje wewnątrz. W tym modelu mamy otwierany cały górny panel z szybą, co daje nam możliwość pracy przy dosyć dużych przedmiotach. Otwór górny ma 46 na 37 cm. Małe gabaryty w połączeniu z w miarę niską wagą urządzenia pozwalają nam na odstawienie jej na półkę, gdy z niej nie korzystamy. To duży plus, gdy liczy się każdy centymetr miejsca.